Tym razem nasze studio festiwalowe zawitało na jeden z największych i najsłynniejszych polskich festiwali, czyli Malta Festival. Malta ma w tym roku dwadzieścia pięć lat. A my w tym odcinku zabierzemy Was w podróż po generatorze Malta, którego działania wykraczają poza czas trwania festiwalu. Będzie to opowieść o człowieku w mieście.
To z jednej strony nasze ogrody społecznościowe, e, kiosk, e, czyli inicjatywa Dzielnico, którą wspieramy od zeszłego roku. E, z drugiej strony Plac Wolności e, podczas festiwalu Malta, czyli trzy tygodnie e, właściwie letniego domu kultury, można powiedzieć, otwartego, zielonego mikromiasta. Natomiast w tym roku Generator Malta to też działania e, gdzieś pomiędzy, e, pomiędzy właśnie ogrodami a Placem Wolności, działania na peryferiach.
Staramy się uzyskać kąt czterdziestu pięciu stopni, gdyż budujemy peryskop, który ma pomóc nam w podglądaniu tego, co się dzieje na Malcie, między innymi.
Będziemy zjeżdżać z balkonu Arkadii. Będziemy budować duże siatki do kometek i będziemy jeszcze robić inne szaleństwa w przestrzeni placu i miasta.
Organizujemy cykl warsztatów Rekord. To są warsztaty dla, dla dzieci, dla młodzieży, które mają na celu trochę oswoić z zupełnie inną przestrzenią młodych mieszkańców Łazarza, z przestrzenią dźwiękową, zbudować trochę wrażliwość na to, co niezauważane, zapomniane, pochowane po podwórkach, a z drugiej strony nauczyć trochę, jak obsługiwać sprzęt, jak go nagrywać, jak dźwięki przetwarzać.
Mieć uszy szeroko otwarte i nasłuchiwać.
Mi się tutaj podoba nagrywanie i słuchanie dźwięków.
Tam na kamerze pan ma też mikrofon, też taki włochaty i pani ma w ręku taki mikrofon. Może pani zdejmie na chwilę tą gąbkę, zobaczą dzieci. O, to jest taki mikrofon do głosu, nie? Do mówienia, do mikrofonu, do śpiewania i tak dalej. Natomiast ten mikrofon to jest trochę inny.
Wydaje mi się, że dają takie prawdziwe dzieciństwo, taką wolność, że mogą sobie po przedszkolu, po szkole zejść, pobawić się, pogadać, że znają siebie, znają inne osoby w blokach. Nawet jak spotykamy się później w Biedronce czy gdzieś, to nie jesteśmy sobie obcy. To jest dla mnie, to jest dla mnie bardzo fajna frajda, której bez ogrodu byśmy po prostu nie mieli.
Spotykamy się raz w tygodniu, we wtorki. Co się dzieje na co dzień jest też dla nas tajemnicą, bo zależy od tego, kto tu przyjdzie. Na przykład dzisiaj zaskoczyło nas to, że cała rabata tutaj za mną, koło, było przekopane, nie ma chwastów i było podlane i pojawiły się nowe kwiaty. Tego nie było.
Najlepsze to jest sadzenie, bo niektóre kwiaty będą się rozrastać i będzie ich więcej.
W tym roku stwierdziliśmy, że wprowadzimy grę na Wildę. Polega ona na obsadzaniu Wildy na dwie drużyny. Dzielimy się na drużyny i wchodzimy w wildeckie podwórka, poznajemy dzielnicę.
We wtorki mi się podoba, jak są zajęcia. Teraz mi się podoba, jak sadzę rośliny, bo dawno właśnie tego nie robiłam. Po prostu się więcej rzeczy uczę.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą.
To przestrzeń wspólna dla mieszkańców Jeżyc i jest to miejsce współtworzone przez mieszkańców, głównie tutaj przez młodych, którzy, którzy są dzisiaj z nami. Otwieramy kiosk, robimy warsztaty, spotykamy się, wymieniamy się. Po prostu miejsce spotkań.
No, są różne zajęcia, są, są, niedługo na przykład będziemy przedstawienia nie robić, mamy tu dużo koncertów i takich innych rzeczy.
A ostatnio w Dzień Dziecka dzieci rządziły, doradzali dorosłym stylistycznie, malowali im twarze.
Dzień dobry, jestem Szymon Szeląg. Ym, lubię tutaj przychodzić, bo są bardzo dużo koncertów. Raz byłem na koncercie, nie, kilka razy tam byłem.
Bez snu, bez snów łzom nie dać się, lecz świat już wie.
Projekt Korona Poznania polega na zdobywaniu budynków, które są bardzo istotne w tkance miejskiej Poznania. Ale tak naprawdę nikt z nas nie ma do nich zazwyczaj wstępu, a szczególnie, szczególnie na szczyt. W związku z tym postanowiliśmy otworzyć tą szansę dla poznaniaków i pozwolić im wejść na dachy i piętra, ostatni, ostatnie piętra budynków.
Pierwszy raz widzę po prostu Poznań tak naprawdę naokoło z góry, także można wszystko rzeczywiście zlokalizować sobie, bo no właśnie dlatego przyszłam.
I też się zastanawiałam, skąd się ta zieleń wzięła, nie wiem, czy są jakieś parki, czy, czy jakieś lasy. Bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie.
A wchodzicie na następne szczyty Poznania w ramach Malty?
Tak, mamy na wszystkie wejściówki, więc zrobimy całą koronę Poznania.
Super i Cyrylowi też się bardzo podobało. Tylko ja się ciągle zastanawiam, gdzie są te zielenie, <laughs> gdzie są te parki, bo ja chyba jeszcze do nich nie trafiłam i właśnie próbuję tutaj to jakoś rozwikłać i jak rozwikłam, to się do nich udam. Jeśli będzie okazja, to pewnie pójdę. Pójdziemy razem. Po schodach. Po schodach z mikrofonem.
Znajdujemy się w Noble Tower, w Centrum Innowacji. Za nami widzimy panoramę Jeżyc oraz Starego Miasta. W następne w planie jest, następne w planie jest, jest, są Alfy. Następnie zwiedzimy wieżę zamku. Później przejdziemy do Andersia Tower. E, następnie zobaczymy budynek e, Collegium Altum i zakończymy naszą wycieczkę nieotwartą jeszcze wieżą kontroli lotów na Ławicy.
I to już tyle na teraz, ale pamiętajcie o festiwalu Malta, on trwa do dwudziestego ósmego czerwca w Poznaniu, a my w kolejnym odcinku Studia Festiwalowego powiemy Wam o tym, jak artyści angażują publiczność i społeczeństwo. Weronika Szymańska, do zobaczenia.